Zgodnie z wnioskiem pana wójta Krzysztofa Trawickiego bardzo proszę o podniesienie ręki do góry.
Uchwalone w końcówce ubiegłego roku stawki za wywóz odpadów komunalnych, oprotestowane przez mieszkańców i zarządców budownictwa wielorodzinnego, które dla gospodarstw jedno- i dwuosobowych oznaczały stuprocentowe podwyżki, były wyliczone przez zarząd, a przegłosowane przez Zgromadzenie Związku Gmin Wierzyca jako optymalne dla ówczesnej sytuacji prawnej. W międzyczasie Sejm zmienił tak zwaną ustawę śmieciową, która po nowelizacji dopuszcza inne niż wcześniej sposoby naliczania opłat za śmieci. Na piątkowe zgromadzenie związku zarząd przygotował pod naciskiem starogardzkich radnych inną propozycję cenową i sposób jej naliczania. Zaproponowano, aby
Zgodnie z definicją, jaka jest w prawie budowlanym, inaczej rozliczać mieszkańców mieszkających w zabudowie jednorodzinnej, a inaczej wielorodzinnej.
co otworzyło drogę do próby ustalenia innych, niższych stawek za wywóz śmieci dla rodzin jedno- i dwuosobowych zamieszkałych w zabudowie wielorodzinnej. I tak zaproponowano.
Od gospodarstwa domowego jednoosobowego dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, od gospodarstwa domowego wieloosobowego czterdzieści cztery złote oraz w zabudowie wielorodzinnej trzynaście pięćdziesiąt groszy od osoby, jeśli się odpady zbiera selektywnie, i dwadzieścia złotych, jeśli nie zbiera się selektywnie.
To oznacza, że dwuosobowa rodzina zamieszkała w bloku zamiast uchwalonych wcześniej czterdziestu jeden złotych zapłaci obecnie dwadzieścia siedem. Jako że w przyrodzie nic nie ginie, trochę więcej zapłacą mieszkańcy domów jednorodzinnych, co zostało oczywiście zauważone przez gminy z przewagą takiego budownictwa.
To jest wniosek o utrzymanie podjętej uchwały nr jeden przez dwadzieścia jeden dwa tysiące dwanaście z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku.
Panie Przewodniczący, proszę.
O te stawki chodzi. Ten tytuł dokładnie nie pamiętam.
Stworzyły się więc dwie wyraźne grupy szefów gmin walczących o interesy swoich mieszkańców.
Widzę, że tutaj emocje grają, grają rolę i, i boję się, że moglibyśmy czasami wylać jakieś dziecko z kąpielą, bo musimy rzeczywiście, tak jak już wcześniej było powiedziane, uwzględnić wszystkie argumenty i jakby pilnować interesów naszych mieszkańców. To po pierwsze, a po drugie też względy budżetowe tutaj związku są też istotne.
Jednak czasu już nie było, a w głosowaniu jeden głos przesądził o tym, że stawki zostały obniżone w budownictwie wielorodzinnym, a dla mieszkańców domów jednorodzinnych podniesione o około dziesięć procent, ale za to cena zawiera już dostarczony pojemnik, który dotychczas trzeba było zakupić samemu. Cele, wydaje się, zostały osiągnięte. Zarówno nie powstało zagrożenie dla finansowania wywozu odpadów,
Jeśli zostawiliśmy stawki na, na poziomie, który zarząd zaproponował, to one są, myślę, że zbliżone do tych, jakie po prostu rozstrzygnie przetarg. I w tym momencie Jest to na podstawie kalkulacji. Trzeba powiedzieć, że inaczej jest kalkulowane zabudowa wielorodzinna i jednorodzinna i stawki są na tej podstawie kalkulacji wyliczone.
Oraz główny zainteresowany dzisiejszymi obradami zgromadzenia również wydaje się być zadowolony.
Jest równomierny wzrost po trzy pięćdziesiąt przeciętnie od każdej osoby. W Skarszewach to będzie oczywiście mniej w Skórczu, bo tam od osoby były wyższe opłaty. Natomiast jest to równomierne obciążenie. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że jest to wzrost, natomiast on jest porównywalny, jeżeli weźmiemy opłatę od osoby do systemów, które funkcjonują w sąsiednich miastach. Czy weźmiemy to Skaraszewy, powiedzmy, czy też metodę inną, ale przeliczoną na osobę.
Na dzień dzisiejszy więc uchwalone stawki, które, przypomnijmy, będą obowiązywały od lipca, to trzynaście pięćdziesiąt za osobę w budownictwie wielorodzinnym i dwadzieścia jeden pięćdziesiąt oraz czterdzieści cztery złote odpowiednio za gospodarstwa jedno- i wieloosobowe w budownictwie jednorodzinnym.